No i mamy jeszcze 9 minut. Słuchajcie, ja tak, o nie wiem, czy widać w ogóle w obiektywie, bo słuchajcie, ja też, jakby to powiedzieć, ustawiam tą kamerę wideo jak popadnie. Sorry za całokształt, jakby to powiedzieć, mojej jakiejś trudnej takiej sytuacji jakby w ogarnięciu się w tym wszystkim, ale mi to pasuje. Ja ostatecznie powiem Wam szczerze, że w tym wszystkim pływam jak ryba. Jest nieźle, tylko do grudnia. Już po grudniu trzeba to ucywilizować. Ja też muszę się dla Was ucywilizować, troszeczkę zrobić, ucharakteryzować, w jakiś sposób doprowadzić do jakiegoś stylu okiełznania, bo chociaż te wszystkie jakby uwarunkowania, które są teraz i tolerancja wielu, wielu hoteli, tolerancja wielu, wielu miejsc, a także i zaprzyjaźnienie się, a i przekonanie ludzi do siebie trwało bardzo długo. Całość, jakby to powiedzieć, generalnego zestawienia w przedstawienie dla osób, które są zainteresowane, a także i wielu kulturowe środowiska zagraniczne, a także i patrzę tutaj i ja z przymrużeniem, i oni z przymrużeniem, gdzieś tam osoby, które są, zajmują się mediami i tak dalej. Słuchajcie, ja nie mogę prowadzić Zeitunga, zrobiłem to jeszcze raz, do grudnia jeszcze pokazuję to wszystko, jeszcze idę z taką impasją troszeczkę, jak to się impossible, oglądam Bonda, układam swoje modlitwy w kierunku, jak to się mówi, oczywiście Syna Boga, są to moje tajemnice i są to tajemnice, które spuentuję kiedyś, pisząc do Was już jakiś charakter swojego życia. Czy staczam się nieraz w tym wszystkim? Niejednokrotnie bywa tak, że w sytuacji, kiedy zrobiłem komuś 50 fotografii czy 400 fotografii przez ostatnie parę lat, wchodząc znowuż i próbując w roku 2020 fotografować Słubice, byłoby to błędem. Czyli stałoby się to już nie sztuką, tylko raczej na taką marskością artystyczną. I na pewno Słubice są ostatnim rokiem, w którym pracuję jako osoba street, czyli osoba taka, która jest cały czas w jakimś ruchu artystycznym. Tak jak mówię, osiągnięcie Q10Y, czyli zestawienie nawet 100 osób, czy powiedzmy 50 osób w jakichś miejscach potrwa troszeczkę na pewno. Jestem w stanie nawet osiągnąć pułap zarobienia paru tysięcy euro własnymi siłami i rękoma, jak rzemieślnik polski.
by zarobić sobie na odpowiednie swoje jakieś uwarunkowania. Mam nadzieję, że też w tym roku jeszcze odwiedzę rodzinę, bo to są jakby też priorytety, a też jestem troszeczkę w tym skazą, że będąc tyle lat w Zielonej Górze nie odwiedziłem swoich kuzynów, a mam ich 11, nie odwiedziłem swoich wujów, ani nie za wiele nawiązałem kontaktu, jeżeli chodzi o swoich jakichś znajomych. Biorąc pod uwagę kilku znajomych jeszcze z czasów Gorzowa Wielkopolskiego, to mam tam trzech znajomych, którzy są idealnymi aktorami, są priorytetem aktorskim pod względem zaprezentowania wielkiej sceny, która może przynieść piękne rezultaty filmowe. I te osoby są naprawdę mistyczne. Teraz w Zielonej Górze też mam takie dwie osoby pod względem, jak to się mówi, aktorstwa wybitnego, gdzie nie złożyłem im propozycji, by ich nie zrazić, a tak, żeby nie szukali w swoim życiu aktorstwa, chociaż znalazłem w nich aktorstwo i wiem, że są aktorami. Jeżeli chodzi o Słubice, tutaj jest trudniej. Pod względem Frankfurtu także, bo to, słuchajcie, Frankfurt to duże miasto. Ja nie jestem jakby osobą zbyt, nie jestem znawcą kulturowym, a także i znawcą narodu tak dużego jak Niemcy. Będąc Polakiem, prostym człowiekiem w tym wszystkim, a będąc troszeczkę gdzieś skorzeniony z Francją, troszeczkę z Litwą, a gdzieś także sięgam jednak w ten Egipt, tam gdzieś jest też moja jakaś kultura życia. No nie ma co ukrywać, że przebywając w innym świecie przez jeden moment swojego życia, jestem 100% pewny, że tam w Egipcie są osoby tolerancyjne. Tak samo w Jerozolimie, że gdybym pojechał tam, znalazłbym tam opatrzność, a także z głodu bym nie umarł. Tak więc to jest dla mnie bardzo duża cecha fajna, chociaż ja nie mogę też zapomnieć o przyjaciołach po tylu latach, o przyjaciołach, tych przyjaciołach, których zawsze tworzą dla mnie tą atmosferę w miastach, w których jestem, bo ja jestem tylko ciałem. Ja tak naprawdę jestem ciałem, które ma informacje, bardzo potężną kumulację informacji, a także i z zestawień różnych dziedzin. I te osoby tworzą dla mnie tą rzekę Odrę, która była kiedyś, ten Frankfurt dla mnie tworzy też tą rzekę, która była kiedyś, te czasy Białego Podrywacza, te pierwsze aparaty fotograficzne, te pierwsze sceny gdzieś tutaj na ulicy razem z dziewczynami ze Słubic, spod Jedyny i tak dalej, i tak dalej, a także i Słubice, one, te Słubice prawdziwe. Słuchajcie, to nie jest tak, że na Kopernika mieszkać to jest jakby coś, co jest trudnym zakwaterowaniem. Tam dopiero jest atmosfera, tylko tam trzeba potrafić mieszkać, tam trzeba potrafić być, tam trzeba potrafić ze starym rybakiem działać. Ja płacę teraz dosyć sporą stawkę za cywilizację, w której mieszkam, czyli w cywilizowanym, fajnym miejscu. Tam jest mniejsze warunki mieszkaniowe były, ale powiem wam, że była też inna atmosfera. Tam było tak, że ja o 5 rano nieraz, jak to się nie wylatywałem z domu, czy o 6 i lecieliśmy na Frankfurt. Teraz troszeczkę wypoczywam, mniej śpię, nie mogę właśnie spać, nie mam w tym snu. Wczoraj wyleciałem w nocy zapalić sobie i popatrzeć na księżyc, zawołał mnie księżyc i chwileczkę usiadłem na schodach jak chłopiec ośmioletni na schodach obok budynku i patrzyłem na księżyc. Wszystko w tym jest fajnie, pięknie, tylko już te osoby, które są jakby w tym wszystkim, już oczekują jakiś puent, jakiejś namacalności, ale i wprowadzenia ich troszeczkę w to, że będą brali udział namacalnie. Czyli jeżeli wyprodukujemy jeden produkt, jedną namacalność, jakąś część, tak jak u zegarmistrza zegar z kukułką, czy zegar, który sobie tak cyka, czyli jeżeli zbudujemy coś, jakąś namacalność pokładu, pierwszego pokładu szalupy Arki Noe, kosmicznej realności, świata, który ma zaprezentować inną jakąś atmosferę życia, bogactwo, które możemy mieć, rozdając tym osobom, które brały przez tyle lat w tym udział, stworzymy też coś fajnego, bo te osoby zrealizują się też w tym, że po latach ja wracam do nich z czymś, z produktem, z jakimś czymś więcej niż produktem, z namacalnością jakąś wygenerowaną, czyli coś, co wyciągnęliśmy z tego całego takimi wielkimi siłami, nakładami, oprócz tego, jak to się mówi, wielkimi siłami motorycznymi, umysłu i tak dalej. Tak więc wszystkim może być tak, że na pewno rekompensatą, pełną klasą rekompensaty jest zrobić komuś piękną reklamę, zrobić piękne filmy, po 3-4 latach zrealizować dla kogoś jakieś ładne, coś ładnie napisać, a po 5 latach wrócić do kogoś i jeszcze przywieźć na przykład mały obraz olejny. Ten obraz olejny jest taką puentą, takim czymś, co przynosimy i zostawiamy jeszcze po całej krasie reklamy, po całej krasie prezentacji, po całej krasie tego całego zamieszania, przywozimy jeszcze małą ikonę, którą zostawiamy, a na tym zegarze, a na tym obrazie jeszcze jest wprowadzone powiedzmy jakieś światło, czy jeszcze chodzi jakiś zegar. To, co byśmy ewentualnie zbudowali, jakąś makietę pierwszą, ona powinna być później skopiowana w łatwy sposób i rozdana osobom, które brały w tym udział. Oczywiście przy założeniu, że w roku 2020 stworzę grupę Q10Y, czyli taką grupę ludzi, którzy mają swoje wystarczający czas, tak jak właściciel Royal kortów tenisowych na przykład z Zielonej Góry. To są dostojnicy, którzy mają potężne biznesy, nie zagrażają im jakiekolwiek opinie, recenzje pozytywnych reklam, negatywnych reklam, innych spostrzeżeń, jakiegoś marketingu, tylko mają po prostu wystarczające zasoby i umysłu, i finansowe, i zasoby zainteresowania, a też i zainteresowania jako hobby, jako coś, co jest wartością w realizację dalszej części, ale już w jakimś tego. Całe rzemiosło jest skupione, jest ostatecznie zbudowane i teraz to wszystko powinno mieć erupcję, jakby to powiedzieć, wydostania się, takie wyklejenia się z tego i położenia czegoś już wartościowego.
I to w roku 2020. Czy w tym roku Sylwester w Słubicach, jeżeli chodzi o fajerwerki, ewentualnie obraz Sylwestra? Nie wiem, bardzo ciężko jest z tą stroną finansową, nie wiem, jak to wszystko zrobić, jak to wszystko związać koniec z końcem.